Najtańsze łóżko w Polsce, jakie możemy kupić, to łóżko ze szczerego drewna firmy Prosbud. Można je zakupić na przykład na ich stronie, ale tam jest trochę drożej niż na Allegro. Na Allegro również ofertę mają i tam właśnie je zakupiłem. 6 listopada po południu kupiłem, a 8 listopada po niecałych 48 godzinach już u mnie było. No jeżeli chodzi o wnoszenie, to oczywiście kurier Wam nie wnosi łóżka do mieszkania. Ja sam musiałem wnieść na czwarte piętro i prywatnie powiem szczerze, gdyby nie siłownia, to ciężko by było.
I gdyby nie to, że chodzę na siłownię, no to sam bym tych pudeł na czwarte piętro nie wyniósł, więc jeżeli takie łóżko chcecie zamówić, to raczej niech dwie osoby będą w domu, bo kurier też nie wnosi, tak? Nie ma tego w usłudze, no chyba że się jakoś dogadacie, trochę więcej kasy mu dacie, to pewnie co innego. Wszystko w miarę łatwo odchodzi, więc to plus. Wszystko wygląda porządnie, od razu mówię, że takie coś to takie powiedzmy pierdoły. No to zobaczmy, co się kryje w środku. Wow! To jest, moi drodzy, drewno. I to wygląda całkiem... Nie wiem, czy to dobrze widać, ale moje palce mają trochę takiego pyłu, jakby wiórek, więc drewno jest oczyszczone oczywiście, no ale tak niegdzie jakieś takie resztki pyłku zostały, ale to wręcz takie fajne, takie drewniane. Boże, jak to pięknie pachnie. Jest jeszcze oczywiście drugie opakowanie i zobaczmy, co tu się kryje. No w sumie całkiem to logiczne. Drugie opakowanie to po prostu dwa stelaże, które tworzą jeden stelaż duży.
Największym zaskoczeniem dla mnie były jakby dwie instrukcje obsługi, które wydaje się, że są osobne, ale tak naprawdę się łączą, bo ta pierwsza instrukcja łóżka jednoosobowego pokazuje, jak w tym konkretnym modelu właśnie wszystko ustawiamy, ale na samym końcu <laughs> trzeba przejść do tej drugiej instrukcji łóżka dwuosobowego, gdzie jest trochę inne łóżko, ale ono pokazuje, jak połączyć tak zwaną tą piątą i szóstą nogę, czyli ten szczebelek na środku i tak dalej.
Więc to dajemy tutaj. I musimy takim dużym cudem tutaj po prostu wiercić, co wygląda dla mnie bardzo dziwnie i mało bezpiecznie, bo tutaj już mi drewno pęka, ale może tak ma być. No idzie to strasznie. Zestaw dołączony jest przynajmniej do pudełka, ale powinno być napisane, że uwaga, drewienko może pękać, że to normalne, proszę się nie bać. No bo jakby... Okej, weszło. No i po jakimś cudem wsadzeniu tego tam wsadzamy taką śrubkę. To oficjalnie instrukcja opisuje, ale ta instrukcja jest, przepraszam bardzo, nie wiem dla kogo. No i teraz możemy założyć to, to i to. Dobry Boże, kto to wymyślił? Chyba że to jest tak, że ja całe życie składam jakieś tanie meble, a prawdziwe drewniane tak się składa i teraz to nie. Producent wychodzi na dziwaka, który nie umie pisać, a ja na biedaka, którego nie stać na meble drewniane. Teraz z drugiej strony robię dokładnie to samo. Powiem tak, wszystkie recenzje w internecie, opisy mówią, że super, fajne łóżko, mega łatwo się składa, każdy sobie poradzi. No jak widać, ja nie jestem każdy, jestem wyjątkowy. Tylko szkoda, że ta moja wyjątkowość polega na tym, że jestem specjalnej troski.
Oni po prostu myślą, że ja jestem aż tak inteligentny, jak oni myślą, tylko że oni nie rozumieją, że ja nie myślę tak, jak oni myślą i to, co oni o mnie myślą, jest zbyt optymistyczne. Chryste Panie, ja się po prostu boję, żeby mi to drewno nie popękało, ale widzę, że ono chyba ma tak pękać. Dobra, wkładamy, składamy. Chyba coś z tego będzie. O, weszło. Aha, super, ale teraz na górę jeszcze musi wejść przecież tabelka, która nie ma innego zabezpieczenia, bo ona się opiera na tym, że ta jest zamknięta. Ja to całkiem czarno widzę, że tak powiem. Teraz to trzeba tutaj podważyć i to wsadzić. Okej. Okej, wow. To powoli, powiedzmy bardzo powoli, wolniej niż tempo ślimaka, zaczyna przypominać łóżko. Zauważyłem jakąś, powiedzmy, niedoskonałość tego łóżka, ale to powiedzmy nie jest jakiś taki poważny problem uszczerbek, żeby to wpływało na jego trwałość, czy powiedzmy, nie wiem, komfort, wygodę, tego i tak nie widać. Dobra, bierzemy coś takiego i wkładamy to tutaj, bo tutaj to coś będzie zabezpieczało, trzymało, robiło, żeby to jeszcze było jakoś widać. Wszystko wskazuje na to, że te korki idą tutaj, a to chyba idzie tutaj z naciskiem na bardzo duże chyba. To właśnie tak ma być, tylko muszę to bardziej równo postawić, żeby to chciało wejść, więc poza kamerą. Dobra, to wchodzi, tylko trzeba jakby pamiętać przy składaniu, że to wchodzi tak dziwnie, w sensie ja na przykład czasami musiałem to odkręcić, poluzować, żeby potem lepiej przykręcić i jak macie to tutaj, to trzeba pilnować, żeby linia była poziomo, a nie w pionie, więc trzeba najlepiej tu trzymać palca i tak pilnować, żeby to nie uciekało. No i tak to w sumie działa i tak składamy drugą nogę i całą resztę. Jakaś kobieta napisała, że ja z córeczką złożyłyśmy to łóżko w kilka minut, bardzo przyjemnie się składało i miło. Gdybym ja to łóżko składał z kimkolwiek, to by, nie wiem, z drugą połówką to doszłoby między nami do kłótni, zerwania i rozwodu i podziału majątku. Z rodzicami byśmy się, nie wiem, <laughs> pokłócili, a z każdym innym, nie bym się chyba pobił po prostu. Absolutnie. O, a tutaj tak łatwo weszło, od razu się chciało skręcić, wszystko tutaj od razu ładnie działa. Było tak dobrze, tak dobrze, prawie wszystko się udało. I co? To jest do góry nogami, muszę to rozkręcić, bo to ma być na dole. I to też jest do góry nogami. Kiedy już poprawimy nasz błąd i dobrze to zrobimy, a raczej kiedy ja już poprawiłem swój błąd, bo raczej żaden człowiek z IQ powyżej 0 nie jest w stanie popełnić takiego błędu, to tak samo mocujemy to, czyli to idzie tutaj, czekajcie, żeby to ładnie wyszło, wchodzi i to po prostu też musi tutaj wejść. Na prosto trzeba to ustawić. Ja nie jestem aż tak niezdarny wbrew pozorom, tylko mam jedną rękę, a drugą nagrywam. Może do montowania mebli jednak ogarnę sobie statyw.
A, okej. I wchodzi po prostu, tutaj trzeba teraz to wkręcić. Dobra, wszystko już jest poprawione. Jedyne, co zostało zrobić, to wziąć takie drewienko, które robi za tak zwaną piątą, szóstą nogę i wyznaczonymi dziurkami po prostu tak jakby przebić. Tylko problem polega na tym, że tutaj albo zapomnieli, albo po prostu nie robią dziurek.
Następnego dnia do montowania łóżka wróciłem, no bo odpowiednich sprzętów nie miałem i z jakiegoś powodu uznałem, że klucz 12 to właściwie może będzie za duży, nie wiem po co go biorę, tak dla jaj, a się okazuje, że jest nawet za mały, ale udało mi się właśnie te śruby tak poprawić i już wszystko idealnie mocno się trzyma.
I jak widać, jeżeli chodzi o te śrubki, śrubokręt idealnie sobie daje radę, wszystko tutaj łatwo, fajnie wchodzi, po prostu był potrzebny śrubokręt do tego, także już wiecie, że do składania łóżka śrubokręt się jednak przyda.
Tak łóżko prezentuje się od dołu i tak wygląda na tym łóżku materac o rozmiarach 120 na 200 na 21 cm wysokości.
Jeżeli chodzi o takie ostateczne rozmiary łóżka po rozłożeniu, to jest to około 127 cm szerokości na 209 cm długości. Mówiąc szczerze, nie mierzyłem, ile faktycznie wynosi ta, powiedzmy, szpara, ta przestrzeń pod łóżkiem. No, jest to mniej więcej 25 cm, więc nawet niemały karton pod łóżkiem się zmieści. Ja już dwie noce na tym łóżku przespałem, więc myślę, że mogę to podsumować. W ogóle widzicie, jaka ta komoda jest piękna, ale wiem, dzisiaj nie o tym. Łóżko jest po prostu super. Nie skrzypi, niezależnie czy na nim się ruszam w prawo, w lewo. Nie wydaje żadnych dziwnych dźwięków, czy na nim leżę, czy go dotykam, czy nie. Jedyna jakaś ewentualna wada to to, że jak za szybko na łóżko wejdę albo z niego zejdę, czy powiedzmy wskoczę, to się nie zapada, ale potrafi lekko przesunąć, no bo faktycznie jak wezmę je tak i siłą jednej ręki, no to je mogę przesunąć, ale też bardzo łatwo mogę je wsunąć. Jak dla mnie taka wada to nie jest wada. Jeśli chodzi o rozmiar łóżka, ja całe życie spałem na 160 na 200, to jest 120 na 200, musiało być mniejsze, żeby było komfortowe przejście między stołem, krzesłami a łóżkiem. Ja w ogóle nie czuję mniejszego rozmiaru. Jeśli chodzi o poduszki, to są dwie poduszki 60 na 70 cm, kołdra to 155 cm, szerokości na 220 długości. Oczywiście moja pościel to jest typowa hotelowa, bawełniana jest najlepsza. Prześcieradła w sklepie nigdzie takiego rozmiaru 120 na 200 nie widziałem, ale w internecie na Allegro bez niczego bawełniane, fajne prześcieradło kupiłem.